Ma dziwne stworzenia stworzone przez wróżki, by niszczyć inwazję obcych. Dzisiejsza gra to Don't Stop Girlypop, czyli jakby Doom był stworzony dla ośmioletnich dziewczynek. Myślę, że to jest najlepsze porównanie, jakie jestem w stanie stworzyć. Trzy poziomy trudności, które nie różnią się jakoś szczególnie, tak widać tyle tylko co mnożnik na, na naszą prędkość poruszania się, zdrowie przeciwników, obrażenia przeciwników i prędkość przeciwników się różni. Zagramy na normalu, myślę, że nie ma co się zastanawiać. Muzykę mam już ustawioną tak, żeby odpowiadała naszym problemom. I kliknij swój ulubiony guzik. Niech będzie J. Nie będziesz nigdzie tam podpisany podczas opowiadania tej historii. Oaza, planeta jakaś dwa tysiące dziewięćdziesiąty dziewiąty. Imber. I my jesteśmy Imber, nasza ulubiona grupa muzyczna Sox Sisters. Zadanie: nie pozwólmy im zabrać naszej miłości. Dostajemy telefon.
You are no longer an individual of flesh and blood.
Nie jesteś osobą z ciała i krwi, jesteś teraz y, pierwszą linią rewolucji.
You are to be the front lines of the revolution. Their oppression is a glass cannon, brittle to shatter.
Ich opresja to szklane działo, kiepska do zniszczenia.
All it takes is a slip. You are the mud underneath their boots. You are the advancement of a self-sustaining cause. The cause of love, solidarity, and empathy.
A więcej podbudowującego tekstu.
You are Ember, and you will be their downfall.
No. Będziemy ich upadkiem. Transformacja jak z jakiegoś anime. Przynajmniej jeśli chodzi o ręce, bo cała reszta nie potrzebuje zbroi w żaden sposób, najwyraźniej.
Okay, Ember, their leader is just up ahead. They're calling him Octus.
Musimy naklepać Aktusowi. Dobrze, one są proste, poruszamy się do przodu. Mamy double jumpa. W odpowiednich miejscach jesteśmy w stanie się przyciągać. Zresztą od tutaj widać takie kulki, do których możemy się przyciągać. To nas dodatkowo przyspiesza. I założenie jest proste. Im szybciej się poruszamy, tym więcej obrażeń zadajemy. Cała gra tak naprawdę, przynajmniej z tego co tej pory odkryłem.
Watch out for these damn robots, Ember!
O, mamy lupę i wróżkę do nas mówiącą.
They can't let us out here! You're our only shot at getting some damage off of this big guy, okay? Get in there and make it count.
Zabijałem naszych sojuszników wróżków. Skład różowy nadchodzi. Mamy pierwszego przeciwnika i osę, która nie wygląda wcale jak osa. Gra też jest bardzo prostoliniowa, jak widać. Znaczy za każdym razem jak skończymy ten cel w danej lokacji, to pokazuje nam się ten wiatr, dzięki któremu wiemy, gdzie mamy iść dalej. Nie da się zgubić.
They're starting to unload the big drills, doll.
No bardzo dobrze, bo ta gra opierająca się na utrzymywaniu tempa.
Can't give up the ecosystem. I wish we could help you with the boss, but you know we can't pack the kind of punch you do. Give 'em your all.
Więc jakby mam, były jakieś zagadki logiczne, to wydaje mi się, że mimo wszystko gra by na tym zaczęła tracić.
Rena, on me. Let's move.
Po raz kolejny można, można obserwować mój, moje beznadziejne umiejętności strzelania. Ajajaj. Powinno być też takie ciężkie, to jest pieprzony shotgun. Kolejny gdzieś jeszcze? Tak. Jeszcze jeden. Nie poszło tak źle. A nie, jednak przeżył. O, teraz dopiero. Ta prędkość też niby zwiększa celność. Nie, nie doświadczyłem tego póki co. Zdrowie mamy w centrum. System ubierania, tak. Możemy kolorować swoje ramiona, jak nam się żywnie podoba. Możemy zmieniać ich materiał, jeżeli czujemy taką potrzebę. Takie małe pierdolety, które idealnie według mnie wpisują się właśnie w to, co ta gra próbuje osiągnąć. Możemy się dopasowywać, no, tworzyć skina według własnych potrzeb. Jestem ciekaw, czy to faktycznie będzie tyle, czy e, na przykład, e, znaczy na przykład w pełnej wersji e, dodadzą więcej, e, więcej opcji. Cokolwiek możemy jeszcze zmienić e, trochę broń, chociaż jak testowałem, to broń tyle tylko co kryształ się zmienia, ale możemy na przykład doczepić sobie czerwoną kokardkę. Bo czemu by nie? Chyba i z tej strony nie widać, jest... A nie, jest. Dobra, tylko taka schowana trochę za paskiem życia. Auć. To mamy pierwszego bossa.
So, you are to be the chosen champion of the fairies.
Jesteś wybranym wojownikiem wróżek.
You're, well, bigger than I expected.
Jesteś większy niż się mi wydawało.
I mean no offense, my dear, but I simply must get this over with quickly.
Trzeba to ogarnąć szybko, więc yy, poddaj się.
So give up! Every moment I wait is another moment not extracting Valuable love from this planet.
Czyli najeźdźcy wyciągają miłość z planety wróżek.
A moment wasted. Relinquish your planet to Tigris Nix now, or know my wrath!
Planet's not for sale, ding dong.
Ding dong.
Better leave before things get messy.
If this is your choice, I will make it swift.
All right, Ember, this is what you've been training for. Let's bring out the performance enhancers.
Ulepszenia naszych działań. Odpalamy sobie wielkie głośniki. Nie jestem pewien, czy jesteśmy w stanie w ogóle zginąć. Tutaj nie testowałem, ale jak y, grałem za pierwszym razem, to zachowałem się dość agresywnie, pomijając w ogóle przeciwników na ziemi, tylko właśnie
I don't have the bandwidth for your time wasting!
podskakując w ten sposób. No jednak nie są w stanie nas praktycznie trafić, jeżeli będziemy robić takie kółka. Jakieś tam obrażenia niby dostajemy, ale właśnie zdrowie jest
Damage to a company asset.
praktycznie cały czas na tym samym poziomie.
Your punishment will be death!
Jakby nie chciał nas zabić już wcześniej. Takie myślę, że ta kara taka bezużyteczna, nie zmieniająca naszej sytuacji w ogóle.
One's from the shareholders! You will not be a footnote in the retellings of this day!
O, i tekst z początku samouczka. I mamy tą śmierć o, wymaganą fabularnie.
Predictable. They all fall in the end.
Niestety. Do tego momentu udało mi się dojść. Dalej będę odkrywać z wami. Ha, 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 ha. Zajęło mi to siedem minut, a part to cztery. No trzeba zdecydowanie szybciej przejść najwyraźniej. Tym razem moim ulubionym guzikiem będzie T. Bo czemu by nie? I wracamy do gry w jakimś niebieskim korytarzu. Epizod pierwszy. Misja pierwsza, zapewne.
Ember, you're back? I'm back.
Ember, jesteś z powrotem? Ja jestem z powrotem.
I'm reconnecting to the network now. Ember, it's been five years.
Podłączam się do internetu. To było pięć lat od inwa- ta inwazja, co się stało?
The invasion, what happened? Are the fairies okay?
Wróżki są ok.
We Need to get a move on and figure out what is happening.
Musimy ruszać i zobaczyć coś, o co chodzi.
All the suit systems are in critical condition. It's gonna take me a while to rebuild their functionality. Remember, Ember, just don't stop moving, and we might make it out of here in one piece.
Nasze, nasze ubranie ma, jest praktycznie całkowicie zepsute, trochę minie czasu, zanim zostanie naprawione i musimy się poruszać. Ale to... O! No proszę. Okej, czyli możemy podnosić obiekty i teraz nimi rzucać. No tak, bo nie mamy broni jako takiej, mamy... Nie wiem, co to.
Sorry I can't get to the phone right now.
Ciekawe.
You can leave a message, but just know that I may or may not get back to you.
To teraz... Znaczy, no nadal jest Doom, tak? W stylu, w, w takim kontekście właśnie jakichś tam aren.
I'm real busy.
Ale dodatkowo mamy... Mm, super, może bardziej super szybki Half-Life? Tak po prostu Gravity Gun. To są po prostu kulki zwiększające naszą prędkość poruszania się. Tak mogłem nie trafić czegoś takiego. Świetnie. Dash. Super.
Sorry I can't talk. Pick up the phone.
No i jak po przejściu samouczka miałem wrażenie, że gra o, wydaje się trochę za prosta mechanicznie.
Again. Sorry I can't talk. Sorry I can't talk.
Tak teraz, że to faktycznie zacznie być więcej przeciwników, jeszcze więcej rodzajów przeciwników.
Can't talk. Sorry I can't talk.
Zobaczymy, co będzie dalej, ale to naprawdę ma potencjał. <laughs> Stylistyka jest specyficzna oczywiście, ale to jest jeden z powodów, dla którego w ogóle ta gra mnie przyciągnęła do siebie. To jest mimo wszystko coś unikatowego. Wydaje mi się warte. E, mogę to też otworzyć? Nie. Teraz? O nie, teraz zadziałało. Nie trafiłem za pierwszym razem po prostu. Co to jest? Usłysz głosy.
Code green! Code green!
Kod zielony, kod zielony, Imber, Imber padła.
Ember is down!
Say again, soldier.
Powiedz jeszcze raz, żołnierzu.
Ember is down!
Imber padła.
Confirming, Ember is down?
Potwierdzam, Imber padła? Tak.
Confirmed, H Q. That's correct.
Tak, to jest prawda, no.
Oh.
Och.
We need to pull our people back.
Uh,
Musimy wycofać naszych ludzi. Jesteś pewna?
We can't win this alone, H Q.
Nie wygramy tego sami.
I'm the only one left from Pink Squad.
Jestem ostatnią zostawią z Pink Squadu.
So what? We just concede the Oasis?
Po prostu oddajemy oazę.
We're not conceding anything, H Q.
Nie oddajemy niczego.
We need to live to fight another day.
Musimy przeżyć, by walczyć po raz kolejny dzień.
We need to pull our people back.
Musimy cofnąć naszych ludzi.
Are you sure?
Jesteś pewna?
I'm not sure of anything right now, H Q.
Jestem pewna niczego, H Q.
Give the order.
Daj rozkaz.
Copy that, Commander.
Rozumiem, dowódco.
This is a message to all soldiers on the front line.
To wiadomość dla wszystkich żołnierzy na linii frontu.
We need you all to pull back now.
Wszyscy musicie się wycofać.
Retreat to home base and await further orders.
Wróćcie do głównej bazy i oczekujcie następnych rozkazów. Okej, czyli taki backlog fabularny, żebyśmy dowiedzieli się, o co w ogóle chodziło, co się działo. A w ciągu tych pięciu lat, jak byliśmy w stazie?
Sorry, I can't talk. I'm moving forward with my hand on my hip and a model's walk.
Uh, Mega Multiportal.
Sorry, I can't talk. Sorry, I can't talk. My eyes are gleaming and my teeth are beaming, and I'm flying high in the brightest season.
Uh,
Sorry, I can't talk. Sorry, I can't talk.
czekaj, co?
And my eyes are gleaming and my teeth are beaming, and I'm flying high in the brightest season. Sorry, I can't talk. Got my eye on the prize. Sorry, I can't talk.
Uuu. Czyli strzelamy taką śmieszną kulką.
Sorry, I can't get to the phone right
Potem jak strzelimy w tą kulkę, to zadaje obrażenia wokół siebie. Też fajne. Mamy jakąś zmianę broni. Tak możemy zmieniać normalnie broń. Dobrze.
now.
jeden, dwa, standard.
But I'm on a really big mission, and I need all hands on deck.
Mantis. Okej, kolejny przeciwnik? Nie, boss.
So, put your hands on the deck, get out of my way.
Całkiem przydatny, <laughs> da się ukryć.
Forward with my hand on my hip and a model's walk.
A gdzie uciekasz?
Sorry, I can't talk. Sorry, I can't talk.
A, czy kulka ma naładowaną? Mam naładowaną.
With my hand on my hip and a model's walk. Sorry, I can't talk. Sorry, I can't talk.
Dobra, ona nie ma aż tak dużego zasięgu, ta kulka.
My eyes are gleaming and my teeth are beaming, and I'm flying high in the brightest season.
Z drugiej strony to jest shotgun, więc
Sorry, I can't talk. Sorry, I can't talk.
nie ma się co dziwić.
And my eyes are gleaming and my teeth are beaming, and I'm flying high in the brightest season.
Ale ta walka nie jest też jakoś szczególnie ciężka, chociaż no,
Sorry, I can't talk. Got my eye on the prize. Sorry, I can't talk.
że bez przesady, jak to faktycznie ma być pierwszy boss.
Right now, I just know
Okej, całkiem zgrabnie strzelona kula.
or may not get back to you.
Mini boss, czy tam boss padł.
I'm really, really busy.
Kolejna fala. Dash into crack door to end the level. Czyli tu po prostu? Nie. O, a tu. Rozbijamy drzwi. Ranga B.
Nie tak źle. czterdzieści procent, czterdzieści cztery procent czasu byłem na maksymalnej prędkości. Okej, no pewnie część z tego stracona, no bo o, słuchaliśmy tego tekstu. Połączanie się do o, podsłuchiwania wroga.
Attention, my Ormic. Revolution scum have breached the containment zone.
Revolution Scum.
Asset Indigo has escaped its restraint. I repeat, Ember is on the loose.
Okej, czy po prostu informacja o tym, że wiedzą, że uciekliśmy.
Your prime directive is to recapture the asset at all costs.
I muszą nas złapać ponownie. Niezależnie od kosztów.
I cannot have you idiot robots screwing this all up for me again! Shoot to kill!
Strzelajcie, by zabić. No dobra. No to niech strzelają, by zabić. My będziemy strzelać do nich, by zabić. Jakby się tego już nie robiliśmy. Radar. E, gdzie on mi tu? A, tu. O. Dziwnie strasznie funkcjonuje ten radar. Imo. O. W sensie, tak jakby cała mapa była radarem. Ty co to? No dobra. Auć. No to już się zaczyna nieprzyjemne robić. W sensie, jak już się skupuje tych przeciwników faktycznie. E, czterech, pięciu naraz, zamiast trzech. Co? Tam coś jest. To jest po prostu ten mantis. Dla odmiany padna strzała. Zadawanie obrażeń przeciwnikom tworzy miłość i podnoś miłość, by zadawać dodatkowe obrażenia. Okej. Dobra, to lecimy dalej. Kolejna beczka do podniesienia, jakbyśmy chcieli. Na razie nie ma potrzeby. Uh, Control to slam. Okej. Czy to może też zadawać e, tym obrażenia? To jest pytanie. U. Można. To bardzo fajnie. Przydatna umiejętność kolejna. Mi się wydaje, wydaje mi się, że zabiłem dwóch przeciwników dopiero co z tego pomocą. Może to nie jest aż takie mocne. Gdzie jest ten mantis? Tu jest.
Ciekawe, że Mantisa mnie nie widzi na... Okej. Padł. A na tym. Gdzie jeszcze? Chociaż generalnie na arenie przeciwników chyba nie widzi mi na kompasie. Generuj mi to. Ja chyba zepsułem kulkę. No daj się zestrzelić, świetnie. Patrzymy dalej. Ała, ale właśnie tak... Hmm. To niby normal, ale naprawdę wydaje mi się, że dużo obrażeń otrzymuje, a moje zdrowie jest praktycznie nietknięte. Tam chyba tylko z raz jakoś tak mocniej spadło. Teraz mamy tr- trochę straconego zdrowia, ale się naprawdę dużo regeneruje. Lecimy dalej, znowu mam pełne zdrowie. Yy.
Okay, I've scanned the blueprints of this place, Ember. The only way out is through a railway service door. You might have to outrun a train.
Okej. Padłem w dziurę.
You remember how to wave hop, right?
Nie wiem, czy mi chcą, żebym potem pozabijał, ale faktycznie możemy uderzać w ziemię wielokrotnie. Jest to yy, niewygodne, szczerze powiedziawszy, w użyciu. Zresztą było widać, że tak, że kamera się dziwnie trzęsie. Jest to nieprzyjemne. Przeciwnicy po prostu rzucają bardzo dużo tej faktycznie miłości. Ale nawet nie leczy, no tylko zwiększa obrażenia. Teraz o. Padło faktycznie nam sporo życia. W końcu. O. Mieliśmy iść do góry? Nie, po prostu jakoś tędy. Tak. Hold W to move forward. Okej. Train is coming to run it, you have to control space shift. Okej. O. Dobra, jeszcze raz mamy to samo. Ale to mam wszystko naraz? Control space shift. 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 Okej, okay, udało się? Nie wiem, przegrałem? Czy cofnęło mnie o poziom? Tak to nie wiem. No tam było jeszcze czterdzieści metrów, chyba dla mnie nie wpadł. To czemu wtedy nagle jestem na walce?
Jestem skonfundowany tym, co tu się teraz stało, nie powiem. Prędkość, mnożnik obrażeń razy trzynaście. Kolejny przeciwnik. Padł, gdzie jest? Jest. Okej. Nie poszło tak źle. Ticket to the man. A, i to już jest wyjście. Użyj tego. O, ranga A. Jak fajnie. Miłość więcej niż było potrzeba, zakładam. tysiąc sto na dziewięćset. dziewięćdziesiąt cztery procent czasu na maksymalnej prędkości to jest plus, no i tylko w czasie nie zmieściliśmy, bo dwie minuty za długo. Co, i to jest pewnie kolejny poziom, czy już tym razem Y może? Znowu nasłuchujemy tego, co mówią o nas przeciwnicy.
You stupid robots, do your job!
Głupie roboty, róbcie swoją robotę.
I cannot have a revolution liability actively zipping around, screwing up the integrity of our well-oiled and highly profitable mining operation!
Nie możemy mieć szansy na rewolucję aktywnej, biegającej wokoło i psującej wszystko. Gdzie tworzymy bardzo ważne
Acid Indigo is armed and highly dangerous to shareholder value!
e, jakieś wykopy, tak, a i my jako bohater niszczymy zarobki naszych shareholders, czyli akcjonariuszy.
Capture the asset now!
Okej. Mamy kolejną misję, ale myślę, że możemy wrócić do... W ogóle sekrety są. Są sekretne, kto by się spodziewał. No, wróćmy sobie do głównego menu. Girl, no nie no. Chodzimy. Ja wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. To było Don't Stop Girlypop. Zachęcam do przetestowania, bo gra się wydaje fajna, a jeżeli podobało mi się to demo, albo jeśli chcecie zobaczyć jakieś inne demo w moim wykonaniu, które też polecam, no to sprawdźcie chociażby ten film, który wyświetlił wam się tutaj. Ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia.